Witaj, oto Twoje czytanie na maj dwa tysiące dwudziesty piąty. Najpierw opowiem w nim o tranzycie planetarnym, który będzie wpływał bardzo mocno na nas wszystkich. Później będą odczyty z kart, z charmsów, także warto zostać do końca, żeby mieć pełen obraz tego miesiąca. Od dwudziestego czwartego maja do pierwszego września tego roku Saturn, planeta dyscypliny i struktury, będzie w znaku Barana. Ten tranzyt ma bardzo istotny wpływ na naszą zbiorową świadomość i na to, jak będziemy działać. Mimo że ten tranzyt rozpoczyna się dwudziestego czwartego maja, to już w całym miesiącu maju odczujemy nadchodzącą, y, tego typu energię, ponieważ Saturn jest wielką planetą, więc, y, jego ruchy odczuwamy już nawet wcześniej. Saturn w Baranie może początkowo wywołać w nas frustrację, jeśli chodzi o realizację indywidualnych celów. I w tym przypadku, jeśli będziemy się złościć, jeśli będziemy egoistyczni, tylko ja jestem na pierwszym miejscu, to taka postawa może spotkać się z oporem, jeśli chodzi o energię Saturna w Baranie. Będzie to okres, w którym uczymy się równoważyć własne potrzeby z odpowiedzialnością wobec innych. Nadmierny indywidualizm może być kwestionowany i to będzie skłaniać nas do refleksji nad tym, jakie mamy podejście do współpracy i do grup, wspólnot, w których funkcjonujemy. W tym czasie warto zwrócić uwagę na tendencję do nadmiernego egoizmu. Czy ją mamy? Jak nad nią pracować? Saturn w Baranie zachęca do oceny, czy nasze działania, mimo że zgodne są z osobistymi przekonaniami, nie naruszają granic innych osób w naszym życiu. To doskonały moment na rozwijanie samoświadomości i na wzięcie odpowiedzialności za swoje czyny. Saturn to planeta nauczyciel. Będzie dużo lekcji.
Ta energia sprzyja też analizie, jeśli chodzi o nasze obawy związane z porażką, czy byciem postrzeganym jako ktoś, kto jest niekompetentny. Tutaj obawy związane z syndromem kogoś niekompetentnego, tak? Saturn w Baranie uczy, że unikanie wyzwań z obawy przed niepowodzeniem tylko ograniczy Twoje doświadczenia. Ta energia zachęca do podejmowania działań mimo lęku, co prowadzi do osobistego wzrostu i większego poczucia pewności siebie. Oczywiście finalnie jak te lekcje przejdziemy i się nie poddamy. A jak ten tranzyt wpłynie na zodiakalne ryby? Saturn w Baranie skupi Twoją uwagę na finansach i wartościach. To czas, by przyjrzeć się temu, w jaki sposób zarządzasz pieniędzmi, ale też dobrze będzie przyjrzeć się, czy cenisz samego siebie. Jeśli działasz w chaosie, Saturn pokaże tego niechybne skutki. Jeśli chcesz budować stabilność w swoim życiu, da ci do tego narzędzia. To będzie czas na pracę z poczuciem własnej wartości. Twoja wartość nie może opierać się na zewnętrznych potwierdzeniach. Teraz masz szansę zbudować ją od środka. Wszystko, co zrobisz z intencją stabilności i odpowiedzialności, zostanie w przyszłości nagrodzone, bo energia Saturna właśnie nagradza wytrwałość i dyscyplinę. A teraz czas na Twój odczyt z kart. Najpierw sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię w maju, jakie ma dla Ciebie przesłanie. Później będzie duży rozkład, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć, a na samym końcu jeszcze dodatkowy odczyt z charmsów, także warto zobaczyć wszystko, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. Pamiętaj, że to czytanie kolektywne, bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. A teraz proszę o wskazówkę na temat tego, jaka energia prowadzi ryby w maju dwa tysiące dwudziestego piątego. O, jest. Uh-huh.
Zobaczmy, co to za energia. I chyba któryś znak już ją miał, o ile dobrze pamiętam. Jest to smok Omega. Połącz się ze swoją energią kobiecą i mocą kreacji. Ta karta mówi o tym, że w Twoim polu jest energia, która wspiera Twoją intencję i jednocześnie mówi do Ciebie: trzymaj tę intencję, utrzymuj swoją wizję, by Twoje marzenie mogło zrodzić się tutaj w świecie materialnym. Także dla ryb jest to miesiąc skupienia się na energii żeńskiej, na energii kreacji, energii stałości. I tutaj w stałości nie o to chodzi, że jest zastój. W tej stałości bardzo ważny jest aspekt bycia gotowym na otrzymanie darów wszechświata. Tu nie chodzi o to, że teraz siedzę i czekam. Siedzę i czekam. Tutaj jest potrzebne nastawienie, taki mindset, że jestem w stałości, ale mam otwarte ramiona i już przyjmuję dary od wszechświata. To jest zupełnie inna energia, to ona otworzy cię właśnie na to, żeby być bliżej twoich marzeń albo żeby je zamanifestować, żeby coś stworzyć w twoim życiu. Tutaj dla tych z Was, którzy pragną potomstwa, dzieci, praca nad energią żeńską bardzo Cię wesprze w tym, żeby móc tego potomka wykreować, bo wszystko zaczyna się w energii. Dobrze, teraz czas na Twój numer anielski. Jakie jest przesłanie dla ryb na maj? O, dwa numery anielskie. Okej, wow. E, tutaj praca z energią żeńską, ukochanie swojej energii żeńskiej, aspektu kobiecego w sobie, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, to jest nieważne, a także mm, zaopiekowanie się tą energią żeńską, bo niektórzy mm, są bardziej w energii męskiej i zaniedbują energię żeńską. Y, Tutaj, jeżeli nie ta historia z Tobą rezonuje, to jeszcze czuję drugi przekaz. Też potrzebne jest uzdrowienie relacji z kobietami w Twoim życiu, z mamą, babcią, ciocią, siostrą, przyjaciółką. Coś tutaj jest potrzebne do uzdrowienia. Pokazuje się energia bezwarunkowej miłości, dwadzieścia cztery dwadzieścia cztery.
Także to jest klucz do tego, żeby zamanifestować miłość, dziecko, albo jakiś projekt, jakieś przedsięwzięcie, marzenie bliskie Twojemu sercu. Ale najpierw trzeba ukochać siebie i swoją żeńską energię, a także uzdrowić jakieś relacje z kobietami w Twoim życiu. Oczywiście nie wszystko dla wszystkich, dostosuj to do swojej sytuacji. Ale jest jeszcze druga karta, pięćset pięćdziesiąt pięć, zmiana, czyli właśnie to, że zaopiekujesz się swoją żeńską energią, tym żeńskim aspektem, energią kreacji, to o tym, tym wszystkim, o czym mówiłam do tej pory, to sprawisz momentum energetyczne w swoim życiu i to rozpocznie etap pozytywnych zmian. Takich zmian, które pragniesz, żeby się wydarzyły. To dla wielu z Was jest też zwieńczenie długiego okresu transformacji energetycznej. Piękne energie, piękny przekaz. Za chwilkę będzie duży odczyt z kart, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie, tam jest też mail do mnie, jeśli chcesz umówić się na czytanie prywatne albo zamówić amulet ochronny, to napisz do mnie wiadomość. Dobrze, teraz poproszę o wskazówki na temat tego, jaka energia wzrasta w życiu ryb w maju. Oj, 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 okej. Mamy. No, tutaj <laughs> potwierdzenie tego, co już czułam. Energia, energia, przepraszam, uzdrawiania, czyli tutaj też będziesz mieć ochotę trochę się wycofać, przezimować, odpocząć po to, żeby właśnie uzdrowić siebie, swoje serce, relacje rodzinne też, tutaj mamy czwórkę. I druga karta mówi właśnie o tym, dlaczego Twoja dusza zdecydowała się na taką drogę, bo to uzdrowienie, zwłaszcza energii żeńskiej, żeńskich aspektów, da Ci dostęp do Twojej wewnętrznej mocy.
E, dlatego pojawił się tutaj smok Omega, bo to jest niezwykle istotne, więc ta karta mocy, karta smoka jeszcze bardziej podkreśla wagę tego przekazu, że to jest bardzo istotne i cały ten miesiąc jest pod znakiem uzdrawiania Twoich emocji, Twoich relacji i Twojej energii. Warto temu poświęcić czas, bo to przyniesie piękne zmiany potem w przyszłości. Ok, teraz poproszę o wskazówki na temat tego, z czego się oczyszczasz, właśnie co jeszcze uzdrawiasz. Wiemy, że tutaj energia żeńska, energia kreacji, ale co jeszcze jest do uzdrowienia? A, tak, wielu z Was chce wykreować lepszą sytuację finansową dla siebie, swojej rodziny i dlatego tak nadwyrężacie energię męską, bo chcecie działać, chcecie kreować obfitość aktywnie, ale bez elementu żeńskiego, bez tej energii stałości, trzymania wizji i intencji, to się nie wydarzy. I właśnie dlatego tutaj trzeba odpuścić niecierpliwe podejście do tematu finansowego, do tematu kreowania obfitości. Mamy kartę cierpliwości i kartę dobrego prosperowania obfitości. Więc tutaj mm, odrzucasz niecierpliwe podejście do kreowania dobrobytu i zastępujesz je cierpliwością. Tylko to ci odblokuje dostęp do, do tej lepszej rzeczywistości, lepszej energii. Zresztą zobaczcie, jaka jest piękna synchronizacja tych kart. Są w podobnych kolorach. Te dobre zmiany też w finansach są dla Ciebie dostępne, ale najpierw potrzebujesz odrzucić niecierpliwość i też popracować nad tym swoim drugim aspektem, nie tylko z energii męskiej działać. Dobrze, teraz poproszę o wskazówki na temat tego, jakie jest największe wyzwanie dla ryb na maj. Oho, raz, dwa, trzy. E, tak, cały ten proces przejścia do innej energii, przejścia do energii zmian i uzdrawiania y, pokazuje się jako wyzwanie, bo mamy tutaj kartę przejścia, przejścia przez portal do innej energii, do tej energii zmian i tak, żeby te zmiany zaszły w Twoim życiu, to Ty też potrzebujesz wprowadzić zmiany, zwłaszcza w tym aspekcie żeńskim. Jak traktujesz swoją energię żeńską, swoją kobiecość, nieważne czy jesteś kobietą czy mężczyzną, jak traktujesz tą energię stałości, spokoju, przyjmowania, czy ją dyskredytujesz, czy uważasz, że jest mniej ważna, czy uważasz, że jest słaba. Tutaj warto uzdrowić takie toksyczne podejście i wprowadzić zmiany.
I nie będzie łatwo wprowadzić tych zmian, zwłaszcza w postrzeganiu siebie i swojego delikatniejszego aspektu. Tutaj y, te zmiany tak same się nie zrobią, nie zrobią, trzeba je zainicjować wprowadzeniem też dobrych zmian, takich budujących ta, i dobrych nawyków, takich w energii ukochania siebie również. No i ten sukces, czyli ten sukces jakiś, który chcesz zamanifestować, czy obfitość, to jeszcze nie w maju. W maju zaczniesz wprowadzać pozytywne zmiany, zacznie zmieniać się energia, iść w stronę tego sukcesu, ale w maju on jeszcze tutaj się nie zmaterializuje. Trzeba będzie być cierpliwym, cierpliwą, zresztą już nam się to pokazywało tutaj na górze. Ok. I teraz poproszę o wskazówki na temat tego, w jaki sposób wspiera Cię Wszechświat w tym miesiącu. Ła! <laughs> Proszę, szybka odpowiedź. Szczęście. Czyli jednak tutaj, tak, po pierwsze to uzdrawianie, ten dostęp do wewnętrznej mocy przyniesie Ci większe poczucie szczęścia, też będziesz Ci łatwiej trzymać intencje. Tutaj jest taki mały jednorożec, a energia jednorożca właśnie dodaje nam siły w tym, żeby trzymać intencje, nie poddawać się, żeby była jasna. Te wszystkie energie, emocje, które są do uzdrowienia, ym, kreują taką mgłę w Twojej energii, że nie, nie możesz, nie możesz czuć jasności intencji. I zdjęcie tego ciężaru, uzdrowienie tego wszystkiego przyniesie Ci szczęście, w takim sensie poczuciu szczęścia, poczucia lekkości. Dzięki temu będziesz mógł, mogła przejść do tej lepszej energii. W tym wspiera Cię Wszechświat. A teraz zobaczmy, co ryby manifestują w maju. Mhm. O, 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 tak, raz, dwa, no dużo kart. Okej. Jest tutaj, e, <laughs> okej, tak, poprzez niepewności, niejasności, e, możesz nie wiedzieć, jaką, nie wiedzieć, jaką drogę obrać, e, w pewnych momentach, ale tutaj odpowiedzią jest bycie bardziej elastycznym, elastyczną, więc tutaj też podpowiedź od Wszechświata, kiedy nie wiesz, co zrobić, bądź cierpliwy i elastyczny, droga ci się pokaże, to też się dla ciebie manifestuje.
I manifestujesz dzięki temu, tak, że w czasie niepewności jesteś elastyczny, ufasz, jesteś cierpliwy, to w końcu udaje ci się połączyć z energią przepływu, która była niedostępna, trochę zablokowana. Też y, łączysz się z nią dzięki tym y, pozytywnym zmianom, które wprowadzasz w swoje życie i to daje ci y, energię rozwoju. Rozwijasz się, rozwijasz swoją energię y, i tutaj idziesz w kierunku tej nowej energii, pozytywnych zmian. I zobaczcie, to jest karta mm, strażnika energii letniej, czyli mamy potwierdzenie, że ten sukces, jakaś manifestacja, to raczej, raczej pojawi się latem, czyli może być już w czerwcu, chociaż astronomiczne lato mamy od dwudziestego pierwszego czerwca, więc tutaj okres letni to jest czas, kiedy coś się dla Ciebie zamanifestuje, dlatego warto cierpliwie czekać i zająć się tym wewnętrznym procesem uzdrawiania i wprowadzania pozytywnych i budujących zmian czy nawyków w Twoje życie. Wow. Intensywnie, ale mamy też tutaj obietnicę wspaniałych czasów po tej intensywnej transformacji. I teraz jeszcze Twoje charmsy. Zobaczmy, co jeszcze idzie w stronę ryb. Mhm. Tak, raz, dwa, trzy. Trzy monety, czyli pieniądze idą. Tutaj może pod koniec maja już niektórzy zobaczą wyniki finansowe lepsze, zwłaszcza jeśli, o, usłyszałam, to Wam spędza sen z powiek, ale to będzie po kolei, trzeba będzie cierpliwie poczekać na więcej, to więcej przyjdzie. I o, usłyszałam taką wskazówkę, że im bardziej się niecierpliwisz, tym dłużej to wszystko trwa. Jesteś chroniony, chroniona w czasie tego uzdrawiania, tej transformacji. Wszechświat będzie Cię prowadził, bo może nie wszyscy będą chcieli samodzielnie tutaj się uzdrawiać. Też możesz potrzebować pomocy. Jeśli tak poczujesz, to warto poprosić kogoś o pomoc, o terapię, coaching, terapię rozwoju duchowego, prowadzenie, cokolwiek tutaj do Ciebie woła. Okej. Jeszcze kolejna wskazówka, że niektórzy będą bali się zacząć, zajrzeć do tego, co jest tutaj do uzdrowienia. Albo niektórzy będą bali się zrobić jakiś pierwszy krok w czymś, bo nie będzie to jasne.
Tutaj zdaj się na prowadzenie wszechświata. To uzdrowienie dla wielu też wydarzy się poprzez wypowiedzenie emocji, słów, żali. Wypowiedzenie bądź wypisanie, bo takie napisanie i potem na przykład spalenie w ognisku, zakopanie popiołów też jest aktem uzdrawiającym, oczyszczającym, więc warto też, jeżeli to z Tobą rezonuje, to zrobić. I wielu z Was też oczyszcza się, uzdrawia, by móc w pełni podążać za swoim sercem, bo teraz z jakiegoś powodu bardziej podążasz za umysłem. No ta energia męska też ma to do siebie, że chce bardziej w umyśle być. A teraz już czas na podążanie za sercem, bo to za umysłem to tak czuję, że dla wielu to zbytnio za dużo nie dało. I stoicie w miejscu. Zostanie Ci przywrócona wiara w to, że coś może się udać, że życie może się zmienić, że te zmiany mogą być na lepsze, że te zmiany mogą być szczęśliwe, że rozwój jest dla Ciebie dostępny. Pokazuje się duże uzdrowienie emocjonalne, wejście w lepszą energię. Tak, tu mamy jeden księżyc, drugi księżyc. I też uzdrowienie energii serca, wzmocnienie energii serca. Mamy serduszko. To uzdrowienie, jeśli pragniesz miłości, a nie ma do niej dostępu, też może Ci dać do niej dostęp, rozwinąć energię Twojego serca. I tutaj dla tych z Was możecie spotkać kogoś latem. Jeżeli to jest Twoje marzenie, jest to możliwe. Jeśli już jesteś w relacji i wiesz, że to jest dobra relacja, ale coś jest do uzdrowienia, to naprawdę warto, zwłaszcza jeśli to są tematy intymności, seksualności, bo tutaj mamy dwa króliczki. To też mówi o tym, że mm, życie intymne wielu z Was przyniesie dużo radości, a jeszcze więcej, jak się otworzysz na swoją energię kobiecą i ją uzdrowisz. Yy, tak, tu jeszcze ten charm, z którego nie wyjęłam, który mówi o tym, że ktoś może się pojawić dla Ciebie. No, dla niektórych może już nawet pod koniec maja, skoro tutaj jest ta strzała. No, ale to się będzie rozwijało powoli, jeżeli pod koniec maja, bo tutaj jeszcze energie się oczyszczają. Kolejny charm, który mówi o tym, że wszechświat Cię wspiera i, i chroni. Mamy skrzydło anielskie. Ym, I tak, mówiłam, że może być namiętnie, romantycznie również dla niektórych, ale to bardziej dla tych, którzy pracują nad swoją relacją, bo ci, którzy chcą zamanifestować miłość, to raczej przyjdzie później, chociaż każdy przypadek jest inny, czytanie kolektywne. Będzie namiętnie, są płodne energie, można również sprawić sobie potomka, albo ktoś już ma termin W tym miesiącu tutaj przy porodzie może pomóc połączenie się bardziej z Twoją boską kobiecością, energią kobiecości. I, i tak, jeszcze tutaj ten kwiatek nam o tym mówi. Są też znaki zodiaku i litery. Zacznę od znaków zodiaku. Te znaki zodiaku to mogą być ważne osoby w Twoim życiu, z którymi będziesz mieć dużo do czynienia w tym miesiącu, albo jakieś nowe ważne osoby. Nowy szef, nowy przyjaciel, nowa partnerka. Tutaj dostosuj to do siebie. I są trzy znaki zodiaku. O, lew, panna i koziorożec. Także tutaj takie osoby, takie znaki się pokazują. I litery jeszcze. Te litery to mogą być inicjały nowych osób, ważnych osób na ten miesiąc, albo tutaj też może kryć się jakiś osobisty przekaz, możesz go zobaczyć. Także warto być uważnym, jak pokazuję litery. Jest litera X, którą odczytuję jako runę Gebo. Także dużo miłości w Twoim polu. Jest też litera B, o, X, B, litera N. O proszę, to X się tutaj zatoczyło do koziorożca. Może jakiś koziorożec z miłości przyjść. Jeśli nie koziorożec, to ktoś trwały, to związek, przepraszam, trwały i ktoś lojalny. X, B, N oraz G. Takie mamy litery. Tutaj, kochani, jest wiele osób, które pragną miłości, chcą ją zamanifestować. Zapraszam Was na moje czytanie Wybierz kartę. Kiedy przyjdzie miłość, ona za chwilkę będzie na ekranie. Tak jak czytanie z numerem anielskim pięć pięć pięć. Jakie dobre zmiany przyjdą do Twojego życia. Żeby przejść do jednego z filmów, kliknij w miniaturkę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.